Uzdrowiska Kłodzkie S A stanowią największy w Polsce kompleks sanatoryjno-rehabilitacyjny. Poza tym, że od ponad stu lat spółka zajmuje się lecznictwem uzdrowiskowym, jest także producentem rodziny wód mineralnych, w skład której wchodzi między innymi Staropolanka. Bogata oferta produktów uzdrowisk kłodzkich sygnowanych znakiem Staropolanka obejmuje wody wysoko, średnio i nisko zmineralizowane. Ponadto marka Staropolanka czynnie bierze udział w działaniach z zakresu zdrowego odżywiania, aktywności fizycznej oraz budowania świadomości historycznej. Staropolanka jest wieloletnim partnerem Zagłębia Lubin. Wspólnie udało nam się stworzyć limitowaną edycję wody z etykietą w miedziano-biało-zielonych barwach. Produkt ten dedykowany jest wszystkim kibicom i mieszkańcom Zagłębia Miedziowego, którzy chcą wspierać młodzież trenującą pod szyldem Akademii Piłkarskiej K G H M Zagłębie. Limitowana edycja wody towarzyszy także wszystkim eventom promującym zdrowy tryb życia, które klub organizuje regularnie. Bez pomocy Staropolanki nie udałoby się zorganizować także premierowej edycji Biegu Krecika, który na boiskach Akademii zgromadził blisko trzysta dzieci. Sponsor zadbał o prawidłowe nawodnienie wszystkich uczestników, zapewniając tym samym zdrową i bezpieczną zabawę. Staropolanka nie jest obojętna również działaniom upamiętniającym wydarzenia historyczne. Z okazji stulecia odzyskania przez Polskę niepodległości czwartego listopada dwa tysiące osiemnastego roku Staropolanka objęła patronat nad starciem pomiędzy K G H M Zagłębiem Lubin a Koroną Kielce, zapewniając kibicom darmową wodę z dedykowaną etykietą Staropolanka dwa tysiące Niepodległa. Co więcej, rokrocznie Staropolanka przekazuje wodę uczestnikom biegu Tropem Wilczym, który organizowany jest ku pamięci żołnierzy wyklętych. Poprzez tego typu działanie wspólnie budujemy świadomość historyczną, a także propagujemy zdrowy i aktywny tryb życia. W trosce o zdrowie Staropolanka włącza się także do projektu Miedziana Krew, przekazując wodę wszystkim, którzy biorą udział w tej inicjatywie. Akcja organizowana jest cyklicznie przez Zagłębie Fanatyków oraz Orange City Boys. Dodatkowo wspólnie ze Staropolanką wspieramy personel medyczny Miedziowego Centrum Zdrowia w walce z epidemią koronawirusa. Dziękujemy za Wasze wsparcie.